Bardzo opłacalny zestaw z kosmetykami do makijażu z Revolution. Jak też wiecie, takie zestawy często są bardziej opłacalne niż kalendarze. Wrzucam Wam do tego zestawu link w opisie filmu. Jest teraz naprawdę w mega cenie. W tym roku dużo zestawów z Revolution i kalendarzy otwierałam na moim O L X-ie. Wrzucam Wam link. Na początku zacznę wystawiać zestawy, a później będą pojedyncze kosmetyki. I w opisie filmu znajdziecie również link do sweterka ze złotymi nićmi. Również jest w kolorze czarnym. Super Model Glow Set. Jest to zestaw, czternaście produktów w środku się znajduje i kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc średnio za jeden kosmetyk wychodzi około czternaście złotych za sztukę, więc uważam, że jest to mega mało, a zobaczcie, jakie tutaj duże mamy produkty. Pierwszy jest to paleta z Revolution, jest to paleta rozświetlająca. No tutaj jest moim zdaniem jakaś pomyłka, bo tak, to jest bronzer według nich, to jest bronzer, to jest bronzer. Ja natomiast uważam, że to będzie fajne do konturowania twarzy, ale również na powieki. Te piękne, połyskujące cienie super się do tego nadadzą i są naprawdę bardzo wielkie. osiem ogromnych cieni. Nazwa tej palety to Golden Sugar. Kolejną paletkę wyciągnę sobie tym razem z góry. Przypominam, czternaście złotych za sztukę, więc mega mało. I tutaj mamy paletę już taką typową z cieniami do powiek. Słuchajcie, to jest w ogóle rewelacyjna sprawa, żeby ten zestaw rozdzielić na kilka prezentów, bo tutaj wychodzi naprawdę mega, mega tanio. Takie dość uniwersalne odcienie, również z błyskami. Zaraz sprawdzimy jej nazwę. Nazywa się Reloaded Sweet Dreams. I ponownie bardzo opłacalna paleta, ponieważ mamy tutaj aż piętnaście cieni. Podzieliłam więc cenę czternaście złotych, czyli tak jak średnio wychodzi jeden produkt w tym kalendarzu na piętnaście, więc jeden cień wychodzi za około dziewięćdziesiąt trzy groszy, a nie są to jakieś takie cienie, wiecie, yy, przypałowe. Naprawdę spoko jakość, ja sobie na co dzień używam produktów z Revolution, jestem bardzo zadowolona. No i kochani, kolejne zaskoczenie to kolejna duża paleta. Tym razem mamy tutaj sporo różów do policzków, ale oczywiście możemy też wykorzystać to do makijażu oka. Tutaj myślę, że jak najbardziej na rozświetlenie też się to nada. A paleta nazywa się Blush Palette. Dokładnie jest to Sugar and Spice. Następnie, nie otwieram Wam, wiecie, tak wszystkiego od razu, żebyście mieli niespodziankę. Jest to taki błyszczyk do ust. Teraz jest w ogóle to bardzo popularne. Właśnie taki wymiksowany z dwóch kolorów Ceramide Lip Swirl. I tutaj, słuchajcie, jest to naprawdę bardzo duża pojemność. Sweet Soft Pink jest to odcień, a gramatura to cztery i pół mililitra. I w droższych, i w tańszych markach, i w Action, i w Revolution, i w Nyxie właśnie tego typu błyszczyki są i fajnie można sobie tutaj dozować kolor raz jaśniejszy, raz ciemniejszy. Następny produkcik jest to Revolution Banana Baking Powder, czyli mamy tutaj puder bananowy Pudry sypkie moim zdaniem zawładnęły. Dajcie znać, czy w ogóle używacie pudrów w kamieniu, bo mi się w ogóle praktycznie to nie zdarza. No i te bananowe też są bardzo popularne. Odcień wydaje się dość fajny, może dać trochę delikatnego rozświetlenia. dziesięć gramów to jest pojemność tego pudru. Jeżeli chodzi o aplikator, pewnie taki standardowy, właśnie chciałam powiedzieć, jak solniczka, pieprzniczka. Dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony puder. Mój to, chyba już pokazywałam, ale może się przypomnę, puder sypki z Golden Rose jest w sumie tylko jeden, transparentny. On daje takie wygładzenie fajne jak w Photoshopie, naprawdę bardzo go polecam i też można go często dorwać w promkach, nie jest on drogi. Kolejny produkcik jest to taki stick, nazywa się Pink Romance i uwaga, jest to cień w sztyfcie. Powiem Wam, że ten kolor bardzo mi się podoba i spójrzcie w ogóle, ile jest tego produktu. Bardzo dużo, a jest on w takim metalicznym, e, szampańskim odcieniu. jeden i sześć dziesiątych grama, oto gramatura tego produktu i lecimy sobie, słuchajcie, z kolejnym kosmetykiem i mamy tutaj w tej tubeczce Ultimate A Base. O, tu jest, słuchajcie, baza w odcieniu medium i powiem Wam, że ja w ogóle baz pod cienie nie używałam, ale teraz zaczęłam. Dokładnie używałam tej z Glam Shopu o nazwie Lepik. No i faktycznie te błyski o wiele lepiej wyglądają i o wiele lepiej się to trzyma i wydobywa to, e, właśnie pigment cienia, więc ja się przekonałam. Dajcie znać, czy Wy używacie, bo ja faktycznie na co dzień teraz nakładam. Pojemność to jest piętnaście mililitrów, więc myślę, że starczy na bardzo długo, bo tych baz raczej dużo się nie używa. No naprawdę przy użyciu tego zestawu możemy sobie zrobić taki full, full make-up, a kolejny kosmetyk jest to tusz do rzęs. Tutaj proszę bardzo, oczywiście pełnowymiarowy. Nie będę tutaj otwierać szczoteczki, bo tak jak mówię, codziennie w każdym kalendarzu mam tusz do rzęs, więc jakbym otwierała codziennie nowy, to po prostu by mi to wszystko wyschło i się zmarnowało. W środeczku znajdują się też, widzę, jakieś gadżety, ale to nie byle jakie. Dokładnie są to pędzelki z Revolution. No i w tym roku w zestawach z Revolution pędzelków trochę było i powiem Wam, że naprawdę jestem z nich zadowolona. Są bardzo fajne, miłe i przyjemne. I tutaj taki mamy dosyć duży, kuleczkowy. Ja bym się nawet pokusiła, żeby używać go do rozświetlacza. Następna rzecz to myślę, że będzie zaskoczenie dla wszystkich, dla mnie i dla Was. Mamy tutaj rzęsy sztuczne, więc otworzę je i pokażę Wam je dokładnie, jak one wyglądają, choć wydaje mi się, że no ten efekt jest dość mocny. Dajcie znać, co o nich myślicie. Ja tak jak mówię, rzęs to już dawno nie przykleiłam, ale chyba czas się przemóc i czas zrobić to ponownie, ponieważ daje to naprawdę spektakularny efekt w makijażu. I słuchajcie, kolejny produkt to coś, bez czego nie ma ani kalendarza, ani zestawu. Jest to czarna kredka, taka najzwyklejsza, klasyczna. Czy Wy w ogóle używacie czarnej kredki? Bo ja Wam powiem, że naprawdę na maksa Dawno tego nie robiłam. Czuję, że będzie tutaj kolejny pędzelek, więc zobaczmy, jak on wygląda. Tym razem jest taki bardziej płaściutki, języczkowy, więc będzie idealny do nakładania cieni na całą powiekę, ale oczywiście też można dzięki niemu rozblendować, bo nie jest taki najcieńszy. Teraz coś, co widzę, że bardzo wiele osób zaczęło używać i ja również. Słuchajcie, te puszki są super i ja właśnie sobie nakładam tak i tu dzięki temu kształtu idealnie docieram pudrem pod oczy i faktycznie delikatnie to wygładza nam tą okolicę pod okiem, więc wydaje mi się, że naprawdę super sprawa. Jeszcze nie nakładałam za pomocą tego puszka pudru na całą twarz, ale na pewno spróbuję i lecimy, co my tutaj mamy dalej. Czuję kolejny pędzeleczek, więc już Wam pokazuję jego kształt. Dokładnie tak się przedstawia. Jest to pędzelek taki ścięty, więc jak widzicie, każdy był zupełnie inny. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają wszystkie produkty z tego zestawu. Zobaczcie w ogóle, jak to pięknie było zapakowane. Pod spodem były właśnie te rzeczy, które tutaj luzem leżą, no ale sami przyznajcie, średnio czternaście złotych za sztukę to naprawdę dobry deal.
Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym zestawie z Revolution, a jeżeli oglądaliście moje inne otwieranie kalendarzy czy też zestawów z Revolution, to dajcie znać, który dla Was był w tym roku najfajniejszy. Jestem bardzo ciekawa. A tymczasem razem z moim asystencikiem, wiem, że lubicie go tutaj widzieć na kanale, dziękujemy Wam za oglądanie. Przypominam, że oczywiście linki do produktów znajdziecie w opisie. Buźka. Do zobaczenia jutro, pa pa.